Hej, dzisiaj opowiem Wam o organizacji mojej szafy, o rewolucyjnym sposobie składania t-shirtów i o otwarciu nowego T K Maxa. Hej, witam Was w kolejnym odcinku podcastu o modzie. Nazywam się Joanna Glogaza i dzisiaj, jak na szafiarkę przystało, opowiem Wam o mojej szafie. Nie jestem z Krakowa, przeprowadziłam się tutaj na studia dwa lata temu i kiedy okazało się, że mój pokój jest jakieś trzy razy mniejszy niż ten, który miałam w domu, byłam trochę przerażona, jednak udało mi się po pewnym czasie jakoś to ogarnąć. Integralną częścią mojego systemu organizacji jest ta właśnie duża szafa. To jest jej naj-, najmroczniejsza część. Tutaj bardzo rzadko zaglądam, bo drzwi się ciężko otwierają, jest ciemno i generalnie nic nie widać. Dlatego trzymam tam rzeczy, w których rzadko chodzę, jakieś eleganckie sukienki, marynarki i tak dalej. Rzeczy, w których chodzę częściej, czyli na przykład t-shirty, spodnie, krótkie spodenki, trzymam w szafce. Tutaj sobie leżą poukładane. Niżej w szufladach mam szale, skarpetki, tego wam może oszczędzę. I basicowe, zwykłe t-shirty. To jest bardzo dobre miejsce do trzymania rzeczy, których już nie u-, nie używamy. Trzymam tam jakieś zimowe kurtki, grube swetry. Bardzo dobra rzecz, bo kosztują chyba dziewiętnaście złotych w Ikei. Można je złożyć, kiedy już są niepotrzebne. Bardzo dobra inwestycja. A, pozostałe rzeczy, których nie używam, wrzuciłam do walizki i wrzuciłam pod łóżko, także nie zajmują mi miejsca, tej walizki tak chwilowo nie używam, więc po prostu tam sobie leżakują. Najważniejszą zasadą w organizacji naszej szafy jest to, aby ciuchy, w których często chodzimy, były zawsze pod ręką. Dlatego moje ulubione ubrania powiesiłam na takim właśnie stojaku. Są ułożone kolorami. Po pierwsze, łatwiej jest mi odnaleźć to, czego szukam, po drugie, ładniej to wygląda. Staram się, aby ciuchy wisiały na wieszakach pojedynczo, ale ponieważ mam ograniczoną ilość wieszaków i nieograniczoną ilość ubrań niemalże, to czasami zdarza się, że wiszą podwójnie, ale wtedy staram się wieszać je w takich zestawach, w jakich zwykle je noszę. Na przykład tutaj niebieska koszula z szarym swetrem, albo przeźroczysta, prześwitująca bluzka od razu z t-shirtem, z którą ją noszę. Wtedy nie muszę grzebać w szufladzie przed wyjściem, tylko po prostu zakładam na siebie i wychodzę. What? Moim zdaniem najlepsze wieszaki są drewniane albo takie pokryte materiałem. Takich co prawda się jeszcze nie dorobiłam. Ale jeżeli brakuje wam wieszaków, to możecie poprosić o zapakowanie ich razem z ubraniem, które kupujecie. Bardzo często tak robię i w ten sposób dorobiłam się na przykład ekskluzywnego wieszaka od Soni Rykiel.
Jeżeli chodzi o buty, to część rzadko używanych trzymam w pudełkach na dnie szafy, część wala się w przedpokoju, a część ta najbardziej reprezentacyjna okupuje dwie najniższe półki regału z książkami. Teraz pokażę Wam coś, co zmieniło moje życie. Jest to japoński sposób składania t-shirtów, który, jak dojdziecie już do, prawy, do wprawy, będzie Wam zajmował dwie sekundy, czyli będzie to trwało znacznie krócej niż tradycyjny sposób składania t-shirtów. Robimy to tak. Rozkładamy t-shirt na równej powierzchni, dzielimy go sobie na połowę, odmierzamy kilka centymetrów, no dosłownie dwa trzy od brzegu, łapiemy go w połowie. Drugą ręką łapiemy go na górze, na tej samej linii, to jest bardzo ważne, żeby utrzymać tę samą linię. Tą ręką przekładamy na dół, dalej na tej samej linii. I teraz, uwaga, najtrudniejsza część, strzepujemy, rozkładamy i tadam, mamy t-shirt. Na koniec tradycyjnie mam dla Was newsa. We wrześniu w Warszawie będzie otwarcie nowego oddziału sklepu T K Maxx. Do tej pory T K Maxa można było odwiedzić w Bielsku-Białej, w Poznaniu, we Wrocławiu, w Czeladzi i od wiosny także w Łodzi. Jest to angielski sklep z przecenioną odzieżą, gdzie można kupić na przykład takie buty, albo taki top, taki, albo na przykład ubrania projektantów takich jak Chloe, albo sieciówek takich jak American Apparel. Chyba wszystko na dzisiaj, także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Otwiera się tam na Marszałkowskiej nowy oddział T K Maxa. Jest to... Zapomniałam rzeczy! Że miałam buty!